Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Matuszczaka. To z Rzeszowa, kto jeździ komunikacją, ten wie, jak wygląda. Nic tu nie zmienimy. Minus 18, moi drodzy. Minus 18 i zajeżdżam na pętlę, żeby zaraz z niej od razu ruszać. Z dużym minusem, z dużym minusem. No dobra, Miesiu tam przegub na Matuszczaka. No nie, no linia cmentarna, tak zwana cmentarka, linia A. Zajeżdżamy, odbijamy przystanek, zapisujemy opóźnienie, a opóźnienia mamy aż 5 minut. Cienista 11:05, 12:07 wyjeżdżamy. Z adnotacją 5 minut opóźnienia. No to co zrobimy? No nic nie zrobimy, lecimy dalej. Lecimy dalej, sytuacja jest jaka jest, każdy wie. Każdy się domyśla, nawiew włączymy, żeby mi się GoPro nie przegrzało. Będzie piszczało? No będzie piszczało. No będzie piszczało, bo gonimy, bo niestety no gonimy, no. Rano był spokój, ale teraz już się zaczęło. Już się zaczął duży ruch pieszych, duży ruch samochodowy. Jeszcze chyba przed obiadem ludzie wychodzą z kościoła i jadą na cmentarz, więc zaczyna się. Jest to chyba czwarte kółko moje, które rozpoczynam. Chyba tak szeroko, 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 szeroko. Dzisiaj z brzucha, dzisiaj nagrywamy z brzucha. Solaris, Urbino 18. Autobus, numer boczny 787. Które to kółko jest? Raz, dwa, trzy, czwarte kółko. Sobie jedziemy. Sobie jedziemy. Ulica Podkarpacka. Tu przy wyjeździe z Matuszczaka szeroko, szeroko idziemy. Szeroko, jak najszerzej się da. Uważać na lewy przedni róg, żeby nie wyszedł nam na przeciwległy pas ruchu, na boczny pas ruchu, gdzie samochody mogą jechać. No i tylna prawa strona, żeby nie wyskoczyło na krawężnik, żebyśmy tam czasem nie ściągnęli sygnalizatora.
Tyłem, więc tutaj uwaga, o ile 18-metrówką fajnie się jedzie tutaj, to 12-metrówką, jak tam przeważnie jeździ, jeżdżą czasami też dziesiątki, to może być tam różnie, żeby nie powiedzieć. No uważać, trzeba uważać, trzeba uważać. No dobra, pozdrowienia oczywiście dla patronów, jeżeli chcecie ogłoszenia tak zwane, parafialne. Zapraszam Was na Patronite, na live'ach z grami zapraszam Was na Tipply. No i oczywiście na Discorda, bo tam się troszeczkę też dzieje. A moje socjale oczywiście Facebook, Instagram. Więc serdecznie Was zapraszam. Linia cmentarna o numerze A. Wszystkie linie cmentarne mają numerację alfabetyczną. Mogę tak powiedzieć? Nie będzie masło maślane? Numerację alfabetyczną? No, a tu nam się udało przeskoczyć dosyć sprawnie i szybko. Z tego powodu, że tutaj światła, zielone światło idzie za wskazówkami zegara, czyli mamy 6, 9, 12, 3, 6, więc całe kółko musi obejść, każde światełko tak, nie wiem, nie liczyłem, koło minuty. No, większa ilość pasażerów już czeka, bardzo trzeba dzisiaj uważać na pasażerów. O matko kochana, jak trzeba na nich chodzą jak chcą ci nasi pasażerowie. Nie patrzą, czy jedzie autobus, czy nie jedzie. Pcha się prosto pod szybę. Czasami nie załącza się. O, widzicie? Tak jak mówię, czasami się nie załącza przystankowy. Coś jest nie ten teges. Więc tak jak widzicie, stoją, tu jeszcze jest ok, ale stoją zaraz przy krawężniku, bo ja chcę być pierwsza, bo ja chcę wejść pierwszy, bo ja chcę tutaj stać, jakby myśleli, że będzie lepiej. Tak, no nie jest lepiej, jest utrudnienie, bo ja wolniej wjeżdżam w zatokę, muszę uważać, żeby kogoś nie uderzyć, muszę uważać, żeby ktoś nie wyszedł, ktoś kogoś nie pchnął, więc bardzo zatłoczone zatoki wjeżdża się bardzo, bardzo, bardzo wolno. Naprawdę bardzo wolno.
Następny przystanek Dąbrowskiego Stacja.
No już, cicho, no już, już, już. Miałem gościa, miałem zajawkę, pojechał sobie na cmentarz, możliwe, że będzie z powrotem wracał.
A może się nam uda zrobić, jak się to grzeje. Może uda nam się zrobić tam i z powrotem. No bo GoPro się grzeje, tutaj nawiew mamy, ja marznę, bo nawiew jest na was.
Dla dzieci się też kasuje?
Proszę.
Dla dzieci się kasuje?
A jakie dziecko?
4,5.
Nie, nie kasuje się.
A dla nas to czy tak? Normalnie.
Nie, proszę panią, po 5 złotych.
A emeryt?
A ja nie wiem, kim pani jest.
Okej. Dla ciebie się nie
O czym to ja mówiłem? Mówiłem o tym, że trzeba uważać na pasażerów, na pieszych, którzy stoją na przystankach. Minus 5 mamy. Na przystankach, którzy chcą wsiąść w autobus albo nie chcą, bo niekoniecznie chcą. 5 minut opóźnienia. A dzisiaj wyjątkowo pasażerowie są w autobusie. Bardzo uprzejmie. Dziękuję, do widzenia, dzień dobry. Nieprzyzwyczajony jestem do takich sytuacji, mimo że na Flixie bardzo często do takich sytuacji dochodzi. Ciekaw jestem, czy dzisiaj kontrolerzy biletów pracują. Ktoś tam biegnie jeszcze. Pasażerowie dzisiaj jest wyjątkowa klientela, co mnie też naprawdę mnie cieszy, bo klientela jest, że tak powiem, brzydko się wyrażę, pasażerowie, brzydko się wyraziłem, pasażerowie jako klientów. No w zasadzie to klienci, bo płacą za przejazd, dostają usługę, płacą za nią. Czyli dobrze w zasadzie powiedziałem, no ale dobra, niech będzie nomenklatura pasażerowie. A tutaj nam wszechświat nie pomógł. Są wyjątkowi, dzisiaj wyjątkowi są z tego z kilku powodów.
Po pierwsze, bo wsiada bardzo dużo pasażerów takich, którzy jeżdżą naprawdę raz na jakiś czas, bo nie chcą się pchać samochodami. I to dobrze. Druga, szczególni pasażerowie to są osoby bardzo stare i bardzo niedołężne, które mają problem z poruszania się. I są to bardzo wyjątkowi wszyscy ci pasażerowie, bo nie są obeznani z ciepłym guzikiem. Non-stop ktoś wciska guzik, non-stop, cały czas. No ciężko się nad to... Pan się bawi telefonem, przestraszymy go? <laughs> Nie zwraca uwagi już na mnie. Już nie zwraca, tylko... A nie, mam podzielność uwagi. Ale nie, w większości bawił się telefonem. No już, już, nie złość się na mnie. Mamy zielone, to lecimy. Szeroko tutaj, plac Średniawitów, znienawidzonych przez pewne osoby. No jest jak jest. To jest wyjątkowy ten plac Średniawitów, to bym ja koło niego bym wszystko zniszczył, zaorał i od nowa zbudował. No już, już, no nie krzycz. Naprawdę robim co możemy. A przepał wyjdzie dzisiaj. <laughs> A przepał wyjdzie i jeszcze ciężki dzień. Już się zaczął robić ciężko. No wyjątkowy, na własną prośbę, misiu, chciałeś, tak? No chciałeś, na własną myśl. Walczymy po prostu. Bierzemy byka za rogi i walczymy z nim. Ktoś może, to dlaczego ja nie mogę? Na pewno potrafię, nie?
Więc zaczyna się robić... Jak kamera bardzo się grzeje? Czy tylko trochę? Tylko trochę. To dobrze, to może się uda za jednym zamachem tam... O, jedzie 776 przed nami. Linia F. To będzie zgarniał pasażerów wszystkich. Ciekaw jestem, jak z opóźnieniami jest tych naszych cmentarek. Tu ostrożnie, z prawej strony patrzymy dobrze, czy nikt nie wychodzi, nie wyjeżdża nam rower. Czyżby się przewaliło już? Takie, a nie, bo to jesteśmy trzeci. Więc nie będziemy nikogo zgarniać praktycznie. Wszystko już zgarnął pierwszy, drugi autobus. Teraz my to wszystko będziemy wieść raczej. Nikt nie wysiada. Musi pani wcześniej to robić. Oj Boże kochany. Ejejku, jejku, no cóż, no co zrobić? A, dla patronów dzisiaj live był. Mają możliwość oglądnięcia sobie, niekoniecznie na żywo, później mają dostęp. I będzie jeszcze jeden live dla patronów. Kończący zmianę. Raz, dwa, trzy. Piątą cmentarką jadę. <laughs> Ale będzie tłok zaraz. Ale będzie tłok zaraz tam na górce. Podjedźmy do przodu, raczej nikt nie będzie wsiadał, ale... Raz, dwa, trzy. Jednak ktoś chce do mnie. No, tu się nie spodziewałem tego. No dobra, no dobra. Zapraszam. Dziwne. Wszyscy jedziemy w tym samym kierunku. Jesteśmy piątym autobusem z rzędu. Jedzie za nami. Co to jedzie za nami? Koło. To tylko koło albo 31.
No, znowu ktoś wcisnął guzik, raczej wątpię, że chce wysiąść. Jak z baterią? 83%. No tak godzinkę nagrywania. O, zaczyna się grzać. Najwyżej przerwę zrobimy i puścimy w drugą stronę na następnym kółku. Podładujemy baterię sobie. Czerwona, więc już noga z gazu, doczłapiemy się. Na spokojnie. Minus 6. Jutro następna jazda. Tak z ciekawości zerknę sobie na aplikację MyBus, jak chłopaki jeżdżą. Ci tutaj przede mną. Szukaj linii. A, nie pozaznaczane mam. Gwiazdkami. To ich nie widać. No jedź tą Toyotką, jedź, jedź.
Lwowska linia Straży Wschodnia.
No zobaczmy, jak oni tu mają. B to jest z tamtej strony. S, G po 4, 2. To ja mam największe opóźnienie. Ja mam 6-minutowe. To nic przecież.
Nikt nie chce wysiąść? Chyba nie, raczej wątpię, żeby tu ktoś chciał wysiadać stąd. A to jedźmy na górkę. To sobie włączymy tak przy takim obciążeniu tylko trzeci bieg.
Następny przystanek Olsztyna.
A nie, przewyższa. Dobra, niech idzie na 4. Aj, spokojnie, niech sobie. Jak sobie spokojnie. O, teraz zredukował. Sam sobie zredukował na 3. No, jest trochę ludzi. Było więcej. Dwa kółka wcześniej było więcej. No, jesteśmy przy jednym z największych cmentarzy w Rzeszowie, czyli Pobitno, czy Wilkowyja, ja już nie pamiętam. Nie, Pobitno, bo Wilkowyja to ten następny jest. No, tu pan już nie reguluje ruchem. Jednego nie ma, było ich dwóch. No dobra, postoimy, bo i tak nie mamy gdzie jechać. I tak nie mamy gdzie jechać, bo stoją, wysadzają ludzi, dwa przeguby. Dobra, pokazałem policjantowi, że nie, on mi kazał jechać, ja powiedziałem, że nie mam jak pojechać, bo stoją, ale ruszyli akurat, więc... Dobra, otwórzmy z palucha drzwi, popatrzmy, co się będzie działo. Ktoś wsiada, dwie osoby wsiadają, parę osób wysiada. I co by było na tyle? No to jedziemy dalej.
Następny przystanek Olsztyna.
Dziękuję uprzejmie panu, który reguluje tutaj ruchem pieszym i bardzo dobrze. I tu podobno nowość jest, w tamtym roku nie było tego. Taka, że tutaj jest regulacja samochodów. Tu i tam stoi na następnym. No i czego, babo, jedziesz? Przecież on ci pokazuje, żeby nie jechać. Przecież stoi do ciebie plecami.
Reguluje ruch. Jechać, jechać. O, tam piesi idą. No dobra, to zatrzyma pewnie. I dziękujemy. Na razie tu nic nie było, żadnej kolizji, więc bardzo fajnie. 774. O, jaki sap, stary, ja cię kręcę. Ale sabik świetny. Uuu, żyleta. Uff, aż ciarki dostałem. Jak kurde. Pomijając to, że mi tu zimno wieje, bo chłodzę kamerę. <laughs> No dobra, tu raczej nikt nie wysiada, aczkolwiek zatrzymać się zatrzymamy. A nie, wysiadają. O, to jakieś nowum. Okej, ale to oczywiście. Zatrzymujemy się. Jedziemy dalej. Lewy pas. Uciekamy od razu na lewy. No tu nie ma skrętu w lewo. Tu nie ma skrętu w lewo. Co ty robisz? Tu nie ma lewoskrętu. Tak samo dla osobówek tu też nie ma lewoskrętu, tylko dla taksi i bus. Dla taksi i bus. Wszystko jeździ przez Bałtycką. Mamy ruch, mamy ruch, czerwone światło, ale policjant każe nam jechać. I fajnie, i miło z jego strony, i dziękujemy mu tu uprzejmie. Ten przystanek jest zlikwidowany dla nas dzisiaj. Jest nieczynny dla nas. Na przejście proszę iść, tam dalej jest przejście, bezpieczniej. Przestań, no już nie pisz tak.
I tak musimy czekać, bo tam nikogo nie wysadzimy. Bo jest za dużo autobusów. Więc puścimy pas przechodniów. Dobra, podjeżdżają już. Minus 8. Tak jak mówiłem, widzicie, co tu się dzieje. No cóż.
Cienista cmentarz. Koniec trasy.
I teraz taki dylemat. Wysadzać pasażerów w ten sposób, czy nie zajeżdżać? Dobra. Kończymy. Kręcimy. Kręcimy. Minus 4 już mamy. Zanim dojedziemy jeszcze tam, zanim wysiądą, zanim wsiądą, będziemy mieli dużo, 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 dużo więcej. Minus 4,20.
Dwie, nie dwa.
Cześć, witam. Mówi, że przyjazd, odjazd, tak?
Tak, no co zrobić, co zrobić, co zrobić. Takie mamy sytuację.